Dzień dobry, a teraz będzie hit, czyli część druga, rozdział czwarty, temat trzeci. Tym tematem jest Unia Europejska w dwudziestym pierwszym wieku. Oglądamy. Nagrywając tą lekcję, prawdopodobne jest to, że hit zniknie ze szkół. Za kilka lat, od roku dwa tysiące dwudziestego czwartego już go nie będzie. Natomiast aktualni pierwszoklasiści będą go kontynuować jeszcze w drugiej klasie. Dlatego też, e, kończąc, e, właściwie nagrywanie całego hitu, nie będę tu się jakoś mocno rozczulał, lecimy z tym po łebkach i ja będę dzisiaj waszym bardziej takim lektorem niż powiedzmy, że opowiadaczem, ponieważ będę znikał, żeby wam było nieco prościej to wszystko ogarnąć. Są rzeczy takie dosyć w sumie nikczemne, bym powiedział, jak na liceum, jak na szkołę średnią. Nie do końca wam są one potrzebne do szczęścia. Można było je przecież mocno skrócić i ja tego postaram się, e, dzisiaj dokonać. Także znikam i przechodzimy sobie do pierwszej części naszej dzisiejszej lekcji, czyli do tego, jak mniej więcej wyglądało takie kalendarium Unii Europejskiej. Zacznijmy sobie już od dwutysięcznego roku. Wtedy podpisano Kartę Praw Podstawowych Unii Europejskiej, która jest takim fundamentem, zbiorem najważniejszych praw człowieka i obowiązków obywatelskich w Unii Europejskiej. To było dosyć istotne ze względu na to, że już, em, podpisanie takiej wcześniejszej Karty Praw Podstawowych było podsumowaniem działalności Rady Europy. To jest inna organizacja niż Unia Europejska, tak chciałbym tylko nadmienić. W następnym roku, czyli dwa tysiące pierwszym, a dokładniej to dwudziestego szóstego lutego, nie interesuje Was data dzienna i miesięczna, mówię tylko po to, żeby mówić, został podpisany traktat nicejski, który określił, a właściwie to na nowo określił zasady funkcjonowania instytucji unijnych, tak żeby przygotować Unię Europejską na kolejne rozszerzenia. W kolejce stała między innymi Polska oczywiście. Dlatego też zwiększono uprawnienia, e, ustawodawcze, nadzorcze Parlamentu Europejskiego. Od pierwszego stycznia dwa tysiące drugiego roku został wprowadzony do obiegu gotówkowego nowy pieniądz, czyli euro. Stało się to główną walutą państw Unii Europejskiej i te państwa, które przyjęły tą strefę, będą nazwane tak zwaną strefą euro. Oczywiście, em, już euro obowiązywało, już wspominałem o tym też wcześniej na poprzednich lekcjach, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, ale jako transakcja bezgotówkowa. A teraz pojawiła się gotówkowa. Teoretycznie rozliczenia stały handlowe, rozliczenia stały się łatwiejsze oraz bezpieczniejsze. Wydawałoby się, że euro jest świetnym pomysłem na, powiedzmy, że nową walutę, jednak niedługo później to euro zostało bardzo mocno zrewidowane. Chociażby to, jak pojawił się kryzys ekonomiczny w dwa tysiące ósmym roku i bardzo mocno uderzył on zarówno w Grecję, jak i Irlandię, ale też i Hiszpanię, i Portugalię. I tam generalnie to euro bardzo mocno się chwiało. To były państwa o słabszych gospodarkach, są to państwa o słabszych gospodarkach i generalnie trzeba było im jakoś pomóc, więc zawarto tak zwany pakt fiskalny, który Generalnie wymuszał, e, powiedzmy, że na innych państwach dofinansowanie krajów zagrożonych. Generalnie, jeżeli chodzi o euro, to w każdym państwie, e, moneta euro ma wspólny rewers, czyli jest to nominał oraz, e, mapa Europy. Natomiast na awersie są to elementy, które są związane na przykład z państwem, w którym takie euro obowiązuje. I są to różne awersy oczywiście, natomiast każda, e, moneta obowiązuje w-, tak samo w każdym innym państwie, jak i tym, w którym została ona wybita. Rozszerzenie Unii Europejskiej miało miejsce w dwa tysiące czwartym roku, to było największe rozszerzenie, tam było dziesięć państw, między innymi Polska dołączyła do tej organizacji, a w dwa tysiące siódmym roku kolejno przystąpiły Bułgaria, Rumunia i w trzynastym, w dwa tysiące trzynastym oczywiście Chorwacja. I poza Unią pozostają do dziś czekające w kolejce takie państwa jak Turcja, która stara się o to przyłączenie już naprawdę od wielu, wielu lat i jest kilka powodów, dla których Unia Europejska raczej chce przemilczeć ich, e, powiedzmy, że starania. Dodatkowo mamy Macedonię Północną, Albanię oraz Ukrainę. Po wspomnianym rozszerzeniu jasnym stało się, że trzeba było nieco jeszcze zmienić tą Unię. Pojawiły się pomysły nawet o wprowadzeniu takiej europejskiej konstytucji, której miałyby przestrzegać państwa członkowskie, no ale oczywiście, e, musiały mieć swoje uprawnienia narodowe. Pomysł ten jednak spotkał się ze zdecydowanym protestem przeciwników takiej silnej integracji, no i ostatecznie został odrzucony. Dlatego też w dwa tysiące siódmym roku przyjęto traktat rewizyjny zwany traktatem lizbońskim. On wszedł w życie w dwa tysiące dziewiątym roku, w sensie po ratyfikacji przez wszystkie kraje członkowskie i w tym dokumencie ustanowiono nowe organy. Takim organem będzie na przykład przewodniczący Rady Europejskiej. Będzie on wybierany, do dzisiaj oczywiście, na dwuipółroczną kadencję przez szefów państw i rządów krajów członkowskich. Stworzono też stanowisko wysokiego przedstawiciela Unii do spraw zagranicznych i polityki bezpieczeństwa. Traktat lizboński dodatkowo wzmocnił rolę Parlamentu Europejskiego, który mógł odtąd podejmować decyzje w dziedzinie uchwalania nowego prawa unijnego oraz budżetu. Do tego traktatu dołączono również Kartę Praw Podstawowych Unii Europejskiej, przyjęte przez wszystkie państwa, e, gdzie należy tutaj podkreślić, że Wielkiej Brytanii i Polsce z pewnymi ograniczeniami. Co jest istotne, co powinniśmy jeszcze wiedzieć do tej Unii Europejskiej, to na pewno to, że mamy jeszcze inne instytucje i organy Unii, organa Unii Europejskiej. Na przykład Europejski Trybunał Obrachunkowy, on kontroluje wydatki Unii Europejskiej. Europejski Komitet Ekonomiczno-Społeczny, ten z kolei doradza w sprawach społeczeństwa obywatelskiego. Europejski Komitet Regionów prezentuje stanowiska władz lokalnych oraz regionów oraz Europejski Bank Centralny, który dba o stabilizację systemu finansowego oraz cenowego. Co musimy pamiętać? Musimy pamiętać, że Parlament Europejski oczywiście jest jednym z najważniejszych organów i tutaj do tego parlamentu Obywatele dwudziestu siedmiu państw Unii Europejskiej wybierają swoich przedstawicieli. Wybierają ich co pięć lat i to jest kadencja pięcioletnia. I taki Parlament Europejski ma swojego przewodniczącego, który wybierany jest spośród tych, którzy są w tym parlamencie. Nie będę wchodził w szczegóły, bo to się mija z celem. Jeżeli ktoś będzie potrzebować tego naprawdę bardzo, bardzo pilnie, to w internecie wszystkie informacje się odnajdą. A ja robię to raczej w formie, jak obiecałem, po prostu skrótowej. Przy okazji tematu poprzedniego mówiłem o arabskiej wiośnie. Mówiłem o tym, że były tam konflikty zbrojne i do tego doszła jeszcze wojna w Libii oraz później wojna w Syrii. I to będzie miało bardzo negatywny skutek w Europie, ponieważ nasili się fala migracyjna ludzi, którzy stamtąd uciekali, szukając lepszego jutra. Chcieli odnaleźć pokój, oazę spokoju i celem stała się Europa. Początkowo w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy te procesy migracyjne się nasiliły, Unia Europejska jeszcze nie dawała żadnych restrykcji, które mogłyby w jakiś sposób hamować tę falę. Później, w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy okazało się, że ruszyła taka największa fala w wyniku tego, co działo się w Syrii, a tam była wojna domowa, no można powiedzieć, że zyskało tutaj oczywiście wszystko nowe znaczenie i pojawiło się pojęcie kryzysu uchodźczego. Wśród uchodźców dominowali jednak młodzi mężczyźni, którzy pochodzili z Syrii, Afganistanu oraz Iraku i oni docierali do Europy. Nie wiem, czy to było wynikiem tego, że zostawiali swoje rodziny, matki, żony, córki i chcieli ratować tylko siebie, czy było to czymś głębszym, ponieważ jak się okazuje, to będziemy mieli dosyć duże problemy w państwach, które bardzo chętnie tych migrantów przyjmowały. A były to Niemcy za rządów Angeli Merkel, która była kanclerzem, która prowadziła politykę otwartych drzwi, oraz była to Francja, gdzie tych migrantów przyjęto bardzo dużo. Okazało się, że to w pewnym momencie stało się no raczej błędem. Dlaczego? Dlatego, że e, zarówno jedno, jak i drugie państwo zaczęło e, no, czuć zagrożenie terrorystyczne. Pojawiały się zamieszki na ulicach właśnie wśród tych ludzi, którzy byli przyjęci przez pokojowo nastawione państwa, a prowadzili tam niezbyt pokojowe demonstracje, manifestacje. Dlatego też e, zaczęto w pewnym momencie zadawać sobie pytanie, na ile warto byłoby przyjmować wszystkich. Należy ich po prostu weryfikować. I tutaj e, za czasów rządów PiSu oraz e, cały czas rządów e, na Węgrzech Orbana, Polska i Węgry nie zgodziły się na tak zwaną relokację tych uchodźców. Dlatego też no, u nas było to dosyć dużym problemem i kwestią finansowania, które no, niestety gdzieś tam kulało. Teraz, kiedy nagrywam, mamy zmianę rządów i wiemy, że ten pakt migracyjny został podpisany. Wiemy, że do Polski część tych rodzin będzie przyjęta, ale mimo tego musimy pamiętać, że i tak Polacy przyjmowali część, część, kilkadziesiąt rodzin syryjskich, które uciekały przed wojną i znalazły w Polsce powiedzmy, że azyl. Natomiast Unia Europejska poszła krok dalej i dogadała się z Turcją, której mówiłem, że puka do drzwi Unii Europejskiej i generalnie w zamian za pomoc finansową zobowiązywali się Turcy do powstrzymywania pochodu tych uchodźców do Europy. I w tym momencie oblicza się, że nawet od trzech i pół do pięciu milionów uchodźców, głównie z Bliskiego Wschodu, przebywa w Turcji i do Europy na razie się nie wdzierają. Jak to będzie wyglądało po e, tym pakcie migracyjnym, relokacja tych uchodźców? Ciężko powiedzieć, ale myślę, że mówiąc może i brutalnie, w Polsce nie będą mieli na pewno tak przyjemnie i łatwo, jak to było we Francji i w Niemczech. Więc myślę, że za długo tutaj u nas nie zagoszczą. Z własnej oczywiście woli przypuszczam, że będą kraj opuszczać. Ale czy to minus, czy plus, to pewnie czas pokaże. Idziemy do Brexitu. W różnych państwach Unii Europejskiej już od e, oczywiście początku dwudziestego pierwszego wieku nasilały się swego rodzaju takie tarcia pomiędzy zwolennikami Unii a przeciwnikami tej Unii. I w Wielkiej Brytanii takie e, powiedzmy, że tarcia doprowadziły już w dwa tysiące trzynastym roku do wzrostu nastrojów antyunijnych i pojawił się pomysł tego, żeby zrobić po prostu referendum, czy my chcemy być w Unii, czy może jednak już nie chcemy. Ja tylko chciałbym tutaj jeszcze taką małą dygresję zrobić, bo Brytyjczycy przystąpili do wspólnot europejskich, kiedy one zaczęły dobrze funkcjonować. Brytyjczycy widzieli tam bardzo duże zyski dla siebie. Plus dla tamtych rządzących, no ale kiedy pojawiły się już, e, powiedzmy, że te zyski mniejsze, bo one i tak cały czas były, a Brytyjczycy jednak swoją gospodarką wydawało im się, że napędzają Unię Europejską i że większą krzywdę wyrządzą Unii wychodząc niż sobie, no czas pokazał, że jednak byli w błędzie, ponieważ ta gospodarka jednak w Wielkiej Brytanii mocno wyhamowała. Być może za jakiś tam czas ona znowu przyspieszy. Czas pewnie sam sobie będzie nam odpowiedzią. Natomiast e, samo referendum odbyło się w dwa tysiące szesnastym roku, dwudziestego trzeciego czerwca i minimalne zwycięstwo odnieśli eurosceptycy. Ostatecznie trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku Wielka Brytania na, powiedzmy, że ustalonych zasadach opuściła Unię Europejską. I to zostało nazwane właśnie Brexitem, czyli brytyjskim wyjściem. E, takim głównym orędownikiem był Nigel Farage, ten gość, którego tutaj teraz widzicie. On no, przekonywał Brytyjczyków, że Unia Europejska to zło i oni go posłuchali. Nagle Nigel Farage zniknął. Ja nagrywam to dokładnie trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i on wraca na scenę polityczną w Wielkiej Brytanii. Czy coś się szykuje? Czy coś się dzieje? Znowu powiem słowa mędrcze, czas pokaże. Idziemy dalej. Generalnie, później mamy kwestię pandemii. Pandemii, która no dziwnie, powiedzmy, zachwiała Europą. Pandemia oczywiście COVID dziewiętnaście, gdzie w większości państw prowadzono różnego rodzaju izolację, nie można było wychodzić z domów, były ograniczenia, bardzo duże ograniczenia. Później pojawiały się tarcze antykryzysowe, które nie wszędzie spełniały swoją funkcję. Później pojawiła się szczepionka, ale Unia Europejska nie dała takich restrykcji, żeby wszyscy obowiązkowo się musieli szczepić. Ci, którzy się nie szczepili, przeżyli, uważają, że COVID jest ściemą. Ci, którzy przeżyli, bo się szczepili, Uważają, że szczepionki pomogą, więc mamy tylu zwolenników, ilu przeciwników tych szczepionek, w ogóle pandemii i tak dalej. Bez jakichś większych szczegółów w to wchodzimy. I ostatnią kwestią jest to, w jakim kierunku Unia Europejska zmierza. Mówi się o Europie dwóch prędkości. Tych bardziej rozwiniętych państwach i tych mniej rozwiniętych. Ci, którzy twierdzą, że są zwolennikami takiej teorii, podają przykład Polski. Kiedy wchodziliśmy w dwa tysiące czwartym roku do Unii Europejskiej, nie byliśmy w najlepszym położeniu. Unia Europejska bardzo mocno nas do góry jednak wyciągnęła. I nawet ci, którzy są eurosceptykami, muszą to w jakiś sposób przyznać. Natomiast e, z drugiej strony mówi się też o tym, że Europa dwóch prędkości będzie wiązała się z tym, że będą to kategorie, powiedzmy, że państw, a być może nawet i obywateli, że będziemy mówili, że jedni są lepsi, drudzy są gorsi. No, możemy znowu polemizować. Natomiast generalnie na pewno ważnym elementem, w jakim kierunku Unia będzie zmierzała, jest to, co dzieje się na Ukrainie, a dokładnie to agresji rosyjskiej na Ukrainę. Ale o tym więcej będę mówił w temacie następnym. Na tą chwilę to jest wszystko. Dziękuję i do widzenia.